Cześć moi drodzy, witam Was w kolejnym filmie na tym kanale i w tym filmie dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jak w pełni na legalu nie płacić podatku od sprzedaży nieruchomości. A jako że tymi nieruchomościami handluję na co dzień, to coś tam o tym wiem i też wbrew pozorom tych podatków trochę, nawet trochę dużo płacę. Dobra, to przechodząc od razu do konkretu, do meritum. Chyba taka najistotniejsza informacja, którą chciałbym Wam przekazać, to to, że jeśli chcemy w ogóle nie płacić podatku od sprzedaży nieruchomości, to musimy odczekać 5 lat, zanim dojdzie do sprzedaży. Natomiast co jest tutaj istotne, to to, że musi być to 5 lat pełnych obrotowych, liczonych od 31 grudnia roku sprzedaży. No to jest dość długo, bo oczywiście nie każdy chce tyle czekać. No jeśli nie chcecie tyle czekać, no to oczywiście możecie sprzedać Waszą nieruchomość przed upływem tych 5 lat. Natomiast no tutaj w grę wchodzi inna sprawa. Jeśli wydatkujemy te środki uzyskane ze sprzedaży na własne cele mieszkaniowe, no to tutaj w ciągu 2 lat od sprzedaży, no to tutaj nie zapłacimy podatku od tej kwoty, natomiast tu zapłacimy podatek od tego, co zostało. Czyli na przykładzie, jeżeli mamy mieszkanie warte na przykład 500 tysięcy złotych, sprzedamy je za 500 tysięcy złotych i kupimy sobie nowe za 300 tysięcy złotych, no to płacimy 19% od tych tylko 200 tysięcy złotych. Jeżeli nie wydatkujemy tych środków przez 2 lata, no to musimy złożyć korektę PIT-u i zapłacić ten podatek wraz z odsetkami. Tutaj ja ostatnio widziałem taką sytuację, gdzie jeszcze cały ten mechanizm był wykorzystany jeszcze w inny sposób. Byłem jakby świadkiem sytuacji, gdzie po prostu sprzedający z kupującym umówili się w taki sposób, że kupujący wpłacili ogromny zadatek w wysokości 90%. W formie aktu notarialnego umowa przedwstępna była zawarta. No i po prostu data umowy finalnej była umówiona w taki sposób, żeby temu sprzedającemu wyszło te 5 lat. Więc to zostało ominięte trochę w taki sposób. No minusem tego jest to, że ten kupujący no jakby sobie mieszka w tym mieszkaniu, nie mając aktu notarialnego, tylko no okej, no ma tą umowę przedwstępną, ale zawsze jest to gdzieś tam powiedzmy słabsze zabezpieczenie. No i też minusem jest to, że on tej nieruchomości nie może sprzedać. Dlatego no zdecydowanie ja polecałbym Wam jednak próbować to, w zależności od tego oczywiście, czy jesteście kupującym, czy sprzedającym, ale rozgrywać to w taki sposób, że jeżeli Wy jesteście sprzedającym, no to po prostu wykorzystywać te środki na własne cele mieszkaniowe w 100%. No bo jeżeli sprzedamy mieszkanie warte 500 tysięcy i kupimy sobie nieruchomości na 500 tysięcy na własne cele mieszkaniowe, co wiem, że może być trudne, no to podatku nie zapłacimy. Natomiast Bardzo ważne jest to, że mieszkanie pod wynajem to nie są własne cele mieszkaniowe, no i to jest coś, co może być bardzo łatwo tutaj zakwestionowane. Jeszcze co chciałbym wspomnieć, że musimy te środki wydatkować w 2 lata, w ciągu pełnych 2 lat liczonych od 1 stycznia, ale następnego roku. Czyli tak naprawdę jak dobrze pokombinujemy, to możemy sobie z tego zrobić prawie 3 lata, powiedzmy tam 2 lata 11 miesięcy. No i okej, no tutaj jeszcze nie chciałbym chyba wchodzić nawet w kwestię sprzedaży takich transakcji pomiędzy podmiotami, gdzie jeszcze wchodzi VAT, PCC, no i to już są bardziej skomplikowane kwestie. Dobrze, moi drodzy, to chyba w takim dużym skrócie tyle. Podsumowując, no albo 5 lat czekamy, albo sprzedajemy i staramy się 100% środków wydatkować na własne cele mieszkaniowe w ciągu właśnie 2 lat, czyli mieszkanie, dom, ewentualnie grunt pod budowę domu. To też jest, można to zinterpretować jako na własne cele mieszkaniowe. Dobra, moi drodzy, jeżeli chodzi o ten główny temat, to tyle. Ja jeszcze chciałem tutaj jedną ważną informację Wam zakomunikować. Zapraszam Was bardzo gorąco we wtorek, 28 lipca na spotkanie informacyjne dla osób, które chciałyby inwestować razem z nami w nieruchomości. To jest spotkanie online, na którym ja przybliżę wszelkie szczegóły dotyczące tego, kim jesteśmy, czym się zajmujemy, jak można z nami rozpocząć współpracę, jakie stopy zwrotu otrzymują nasi inwestorzy i wszelkie tego typu kwestie. Link do zapisu znajdziecie w opisie tego filmu. W tym filmie to wszystko. Subskrybujcie kanał. Dzięki i do zobaczenia w kolejnym filmie. Hej!